Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie.
W Praszce zainaugurowano działalność Rady Senioralnej, ciała doradczego Rady Miasta. Główne zadania nowego organu będą skupiały się na sprawach seniorów, których populacja w gminie jest liczna.
Seniorzy, z tego co widzę, w gminie Praszka czują się bardzo dobrze. Natomiast no, żeby mogli się czuć jeszcze lepiej, żeby im się żyło w gminie Praszka, też chcemy usłyszeć głos seniorów, a ten głos seniorów, który będzie przekazywany przez Radę, Gminną Radę Seniorów, no będzie jeszcze bardziej taki doniosły, który i będzie nam jeszcze bardziej tak mówił o tym, co seniorzy potrzebują.
Największym takim problemem, który jest, to jest, żeby Rada skonsolidowała się w działaniu takim, powiedzmy, żeby była twórcza, więc żeby nie było to działanie jednego człowieka czy jednego członka komisji, ale i wszyscy się zaangażowali.
Priorytetowym zadaniem na pierwszej sesji Rady było wybranie przewodniczącego. Po głosowaniu została nią pani Jolanta Langer.
Wiele rzeczy jeszcze trzeba zrobić. Możemy mieć wiele inicjatyw, możemy wspomóc członków Rady, burmistrza przede wszystkim w swojej działalności.
Na inauguracyjnej sesji obecni byli miejscy radni, którzy z optymizmem spoglądają w kierunku współpracy z seniorami.
Cieszymy się, że my jako młodsi przedstawiciele społeczeństwa będziemy mogli teraz pobierać pewne porady od starszych radnych.
Wiele z tych osób, można powiedzieć, że prawie wszystkie osoby znam z gminy Praszka, z działalności w różnych gremiach, a więc wydaje mi się, że to są osoby, które chcą działać, chcą współpracować i mam nadzieję na dobrą współpracę Senioralnej Rady z Radą Miejską w Praszce.
Seniorom życzymy doskonałej współpracy zarówno między członkami Rady, jak i z organizacjami oraz instytucjami zewnętrznymi.